Szczęść Boże, w naszym studiu dziś ksiądz dr Paweł Tkaczyk, dyrektor Muzeum Diecezjalnego w Kielcach. Szczęść Boże.
Szczęść Boże.
Witamy księdza doktora u nas, a witamy księdza przy okazji ciekawej wystawy, którą w muzeum właśnie zainaugurowaliście 16 maja. Wystawa nosi tytuł In hoc signum vinces, czyli...
W tym znaku zwyciężysz. Te słowa in hoc signo vinces miał usłyszeć cesarz Konstantyn w przeddzień słynnej bitwy przy moście Mulwijskim w roku 313. Miał zobaczyć znak krzyża, tym znakiem miał opatrzyć wszystkie sztandary swoich wojsk i rzeczywiście zwyciężył. To był w historii pewien moment przełomowy w historii chrześcijaństwa. Po tej bitwie ukazuje się słynny edykt mediolański. Chrześcijaństwo staje się jedną z religii równą z innymi wówczas wyznawanymi na terenie Cesarstwa Rzymskiego. I chcieliśmy tą wystawą opowiedzieć historię krzyża, która nie jest taka oczywista, powiedziałbym bardzo trudna historia krzyża. Bo tak naprawdę w sztuce chrześcijańskiej, w ikonografii chrześcijańskiej krzyż po raz pierwszy pojawia się dopiero w pierwszej połowie V wieku.
Dzisiaj trudne do wyobrażenia sobie, prawda?
Tak, dzisiaj wielu chrześcijanom, wielu osobom wierzącym wydaje się, że ten znak jest taki bardzo oczywisty, powiedziałbym. Nie, ten znak ma też swoją bardzo długą historię. To był przede wszystkim znak, krzyż jako narzędzie, to było narzędzie śmierci, narzędzie zbrodni też, prawda? Więc trudno było sobie pierwszym chrześcijanom wyobrazić, by ten znak był ich znakiem jakimś identyfikującym ich jako grupę, ich wyznanie wiary. I dopiero ten V wiek to jest czas, kiedy pojawiają się pierwsze przedstawienia krzyża, właśnie związane już z tą wyznawaną wiarą.
Czyli inspiracją do utworzenia wystawy było pokazanie chociaż historii krzyża.
Historii krzyża, znaczenia tego krzyża. Na wystawie mamy eksponaty właśnie pochodzące z tego V wieku, co jest rzeczą niezwykłą też dla nas. Cieszę się, że udało się takie eksponaty na wystawie zgromadzić.
I co to właśnie jest?
To są krzyże pochodzące właśnie z terenów wschodnich, malutkie enkolpiony, które też wtedy się pojawiają i też mają ciekawą historię, ponieważ przez pierwszych chrześcijan, zresztą enkolpion może powiem, to jest taki krzyż, który da się otworzyć i wewnątrz przechowywane były relikwie, przenoszone były relikwie. Te relikwie w pewnym momencie były traktowane przez chrześcijan jako amulety, więc później nawet zabroniono używania takich enkolpionów. Ale tradycja się zachowała i my w muzeum na wystawie pokazujemy takie enkolpiony nawet z wieku XVIII i XIX.
Czyli taki pierwszy krzyż, który właściwie bardzo symbolicznie pokazywał też tą Mękę i cierpienie, tak?
Tak.
Jeżeli właśnie te relikwie były w nim przenoszone.
Tak.
Ale jakie jeszcze inne ciekawe eksponaty na wystawie znajdziemy?
Naszą opowieść prowadzimy od tych czasów, od V wieku po współczesność. I takim eksponatem najnowszym, że tak powiem, jest obraz pana Piotra Barszczowskiego, Ostatnia Wieczerza. Obraz, który w roku 2021 otrzymał złoty medal, pierwszą nagrodę na Międzynarodowym Biennale Sztuki we Florencji. To jest obraz ukazujący Ostatnią Wieczerzę z perspektywy lotu ptaka i widzimy stół, przy którym zasiadają apostołowie, ułożony w kształt krzyża. A więc oni już podczas tej ostatniej wieczerzy siedzą przy krzyżu. Zresztą obraz ma bardzo głęboką symbolikę, jest niezwykle ciekawy, wykonany w technice tak zwanego neowitraża. Zapraszam, żeby go na żywo zobaczyć i o nim posłuchać.
Z tego, jak ksiądz opowiada, to bardzo świadomy wybór eksponatów, które też są dziełami sztuki.
Przez długi okres czasu prowadziliśmy długą kwerendę, wybieraliśmy różne eksponaty świadomie, żeby ta nasza wystawa była taką pełną opowieścią. Przedstawiamy też grafiki, które sięgają do historii biblijnych, do ofiary Abrahama, do węża miedzianego, bo to tak naprawdę tam trzeba szukać zapowiedzi tego znaku, znaku naszego zbawienia, prawda? Szukaliśmy eksponatów na terenie diecezji kieleckiej w różnych parafiach. Pokazujemy bardzo ciekawe pod względem ikonograficznym przedstawienia, mało oczywiste. Jednym z takich jest na przykład obraz pochodzący ze stali Kościoła Świętej Trójcy w Nowym Korczynie. Widzimy na nim jezuitów adorujących Chrystusa, umierającego na krzyżu, ale tym krzyżem jest winorośl wyrastająca z kielicha mszalnego. A więc niezwykle ciekawa ikonografia i rzadko spotykana.
Niesamowite. Jakie są reakcje widzów odwiedzających tą wystawę? Czy coś ciekawego ksiądz tu zauważył?
Nasi zwiedzający wychodzą poruszeni po obejrzeniu wystawy. Zresztą w naszym Muzeum Diecezjalnym w Kielcach mamy taką zasadę, że ktoś, kto do nas przychodzi, by tę wystawę zobaczyć, nie tylko kupuje bilet i sam ogląda, ale też jeżeli oczywiście nie życzy sobie czegoś innego, to po prostu jest po wystawie oprowadzony i słyszy opowieść o każdym z tych przedmiotów, bo za każdym z tych przedmiotów kryje się jakaś historia.
Historia.
W jednej z gablot pokazujemy bardzo prosty, skromny, drewniany krzyżyk. Ktoś na niego pewnie nie zwróciłby jakiejkolwiek uwagi, ale ten krzyż ma swoją historię. 40 lat temu został zdjęty przez nauczycielkę ze ściany jednej ze szkół podkieleckich i wrzucony do szamba. Ludzie widzieli tę sytuację, ten krzyż wyciągnęli, zanieśli do kościoła, zanieśli do księdza proboszcza. Ten krzyż prezentujemy na wystawie.
Innym bardzo ciekawym eksponatem jest też niewielki krzyżyk z metalową figurą Chrystusa, noszącą ślady dużych uszkodzeń. Ta figura Chrystusa jest pęknięta na pół. W piersi Chrystusa widać dużą dziurę po prostu. I okazuje się, że to jest pamiątka po II wojnie światowej, po historii, kiedy to w jednej z miejscowości na terenie diecezji kieleckiej trzech żołnierzy Wehrmachtu urządziło sobie strzelanie do tego krzyża.
Czyli pociski.
Następnego dnia zginęli.
Czyli z takimi historiami się mierzymy, oglądając eksponaty.
I dzisiaj też mierzymy się z taką historią, bo historia kołem się toczy. Wydawać by się mogło, że te historie związane z walką, z krzyżem już nigdy nie wrócą. No ale dokładnie w tym dniu, kiedy mieliśmy wernisaż naszej wystawy, usłyszeliśmy w mediach informację, że w naszej stolicy też na nowo odżywają pomysły, by walczyć z krzyżem, by zdejmować go ze ścian. Ja osobiście powiem, że troszkę się dziwię takim decyzjom, bo jeśli ktoś zna choćby troszkę historii, to wie, czym tego typu walki z krzyżem się kończą.
Ale nawiążmy jeszcze do tego tytułu wystawy właśnie. W tym znaku zwyciężysz. Czyli patrząc na tą historię poprzez te eksponaty, widać walkę, widać jakieś właśnie elementy no, tego albo przyjęcia tego symbolu, albo jakieś niezgody, ale symboliczny jest ten tytuł.
Ale w tym znaku zwyciężysz, bo to jest znak zwycięstwa, to jest znak zwycięstwa dobra nad złem.
Co nie znaczy, że nie ma walki wcześniej.
To jest znak zwycięstwa piękna nad brzydotą, to jest znak zwycięstwa życia nad śmiercią.
Nad śmiercią.
To jest ten znak, a o to trzeba po prostu walczyć. To nie jest proste, że to po prostu przychodzi bez walki. O to po prostu trzeba walczyć. Tak jak dzieci czy młodzież szkolna w zespole szkół zawodowych numer 3 we Włoszczowie 40 lat temu też stanęła w obronie walki o krzyże, gdy zobaczyli, że ktoś krzyże z ich sal szkolnych po prostu zdjął. Przeglądałem materiały archiwalne, przygotowując się do wystawy, czytałem relacje z tego wydarzenia we Włoszczowie i naprawdę jestem pełen podziwu, jestem ogromnie wzruszony bardzo odpowiedzialną postawą tych młodych ludzi, świadomych, którzy nie dali się sprowokować ówczesnym władzom, a przecież to był temat numer jeden w ogólnopolskich dziennikach.
Świadomą, tak.
Słynny pan Urban o tym opowiadał, prawda? I nazywał to wydarzenie tak, jak nazywał.
Tak. Nazwano to strajkiem, a to nie był strajk, to była obrona.
Te dzieci to była obrona, ale ta młodzież w bardzo odpowiedzialny sposób, nie dali się w żaden sposób sprowokować, a przecież grożono im, straszono, że tu jakieś wojska przyjdą, że tutaj czołgi gdzieś otaczają całą miejscowość i tak dalej. To naprawdę jest dzisiaj do tego wydarzenia musimy wracać, musimy go przypominać, żeby brać z tego wydarzenia, z postawy tej młodzieży przykład dla nas dzisiaj, bo po 40 latach chyba będziemy musieli się zmierzyć z podobną sytuacją.
No właśnie, to jest obrona takiego najważniejszego chyba symbolu chrześcijaństwa.
Oczywiście, że tak. To krzyż, w tym znaku zwyciężysz. W tym znaku zwyciężymy.
Bardzo dziękuję za tą puentę i zapraszamy serdecznie do muzeum, do Kielc, do Muzeum Diecezjalnego, by obejrzeć wystawę, a także inne inicjatywy muzeum, o czym za chwilę.
Dziękuję bardzo serdecznie.
Dziękuję.